I tutaj na wirniku widać w jednym miejscu widać przepalone uzwojenie. Zaraz Wam powiem, które. Cześć YouTube, kolejny raz. Dziś szybki, krótki filmik z wymiany silnika w odkurzaczu przemysłowym Stihl. Zapraszam do oglądania.
Driving me crazy just or without you. Driving me crazy just you do this thing when you bite your lip. Or without you. Driving me crazy just driving me crazy just combing your hair with your hand gives me feelings I don't understand. Combing your hair with your hand gives me feelings I don't understand. You do this thing when you're biting your
Niestety nie jest dostępny tutaj zamiennik takiego silnika, więc trzeba było kupić oryginał. No i ten oryginał, jak widzicie, tutaj kosztuje razem z wysyłką 202 zł. Nie można się dać nabrać na podróbki, ponieważ podróbki często nie mają tutaj tego rantu, a on jest tutaj obowiązkowo potrzebny do tego, żeby tutaj pasowało do uszczelki i żeby tutaj nie przedostawało się powietrze z jednej strony na drugą. Dlatego to jest istotne, żeby te wymiary się tutaj dokładnie zgadzały, bo bardzo podobne silniki można kupić połowę taniej, ale no niestety nie do końca z tymi wymiarami. Także tutaj mamy oryginał, tutaj mamy ten, który był i się spalił. Spalony tutaj jest wirnik, uszkodzone jest w ogóle łożysko tutaj te z tej strony. Z tamtej strony jest jeszcze w miarę dobre, ale z tej strony jest uszkodzone, te łożysko jest zatarte. No ja je teraz psiknąłem WD-40, ale one generalnie już było zajechane, no i upaliło się jedno uzwojenie na wirniku, także ten silniczek jest do wyrzucenia. No gdyby nie ten wirnik, no to wiadomo, łożyska można by było wymienić, szczoteczki ogarnąć, no bo tutaj te uzwojenie jak się upaliło, to zrobiło się zwarcie na wirniku, no i te zwarcie bardzo tutaj niszczy szczotki, bardzo mocno iskrzy, aż wyłamało kawałek szczotki i silnik no, zaczął się kręcić bardzo powoli i dlatego już nie szło dalej na nim pracować. No samo wiecie, przyszlifowanie szczoteczek, bo nawet one są tutaj jeszcze dosyć długie, więc tutaj nie trzeba było ich nawet wymieniać na nowe, tylko wystarczyłoby przeszlifować na papierze ściernym, żeby ten wyłamany fragment zeszlifować z tych szczoteczek i dalej by to chodziło, ale niestety przez zwarcie na wirniku, no to już bardzo iskrzy i te szczotki się zniszczą bardzo szybko, także ten silniczek wyrzucamy. Tak wygląda ten, który tutaj był. Tutaj jest nawet numer.
You know me better than I know myself.
Don't wanna live in a world without
Tak to wygląda. Także ten silniczek jest do wyrzucenia. Jeszcze na koniec mogę Wam pokazać. Albo podłączymy go sobie znowu pod 400 V <laughs> i damy mu się spalić do końca. Zobaczymy. W każdym razie ten jest do wyrzucenia. No a tutaj mamy nowy i tak naprawdę oprócz tego Stihla, no to on pasuje również do Makita VS2511. Wcale nie trzeba szukać go koniecznie pod Stihlem, bo również można go znaleźć pod katalogiem Makity. Tak więc nie pokazywałem Wam rozkręcania tego odkurzacza, bo jakiś czas temu pokazywałem Wam filmik, kiedy był cały czyszczony, więc widzieliście, jak się go rozkręca i tak dalej. Tutaj jest taka uszczeleczka, trzeba pamiętać, żeby ona sobie w tym rowku tutaj ładnie leżała. Tak, jego się tutaj po prostu tak wstawia i to wszystko. Tutaj więcej kombinacji nie ma. I na wierzch przychodzi ta pokrywa. O, właśnie ta. Tylko najpierw jeszcze trzeba przełożyć przewody tutaj przez otwór tam. Tak, jeszcze raz wziąłem tutaj ten stary silnik, żeby z niego wyciągnąć te piny. Te piny będą pasowały tutaj do nowego silnika. Trzeba ich tutaj użyć jako przejściówek. Zobaczcie, jeden pin już wyciągnąłem, drugi właśnie teraz wyciągnę. Teraz pójdzie łatwiej. Ok, widzicie? Taki pin i to będzie po prostu tutaj przejściówka. Dobra, odkładamy stary silnik. I to teraz trzeba zainstalować do nowego silnika, żeby tutaj były po prostu końcówki takie jak w starym, nie? No i okej, końcóweczki założone, więc teraz tutaj te przewody będą ładnie pasować. Ok, jeden jest, drugi z drugiej strony. No i teraz muszą przejść przez tą dziurkę tutaj na drugą stronę i tak, i zaraz będzie można to poskładać, ewentualnie troszeczkę obrócić. Jakby się tutaj coś nie zgadzało, to można go troszkę obrócić, ale myślę, że tak będzie ok. Ok, i to po prostu tak się tutaj składa i już, tylko trzeba sobie tutaj dopilnować ładnie te kabelki, żeby tu się wszystko zgadzało. Tutaj musi to wejść w to wcięcie. O, i super, zobaczcie, wszystkie wymiary pasują. Kabelki tutaj wyszły elegancko, prosto do wyłącznika. Zaraz będę podłączać. Tutaj zobaczcie, wszystko ładnie, wymiar pasuje, wszystko jest szczelne, nic się nie trze. Uszczeleczki wszystkie pasują. No i o to chodziło.
No, tak więc jak widzicie, nie ma takiej możliwości, żeby to źle złożyć, bo to po prostu inaczej nie pasuje. To tylko się da złożyć dobrze. Teraz tak, te kabelki tutaj trzeba zabezpieczyć w te rowki. O, zobaczcie, tutaj jeden, tutaj drugi. Ok, myślę, że tak będzie dobrze. Śrubki może skręcę, żeby już o nich nie zapomnieć. Tutaj jedna, tutaj druga. Ok.
Combing your hair gives me feelings I don't understand.
Raz i dwa.
Gives me feelings I don't understand. You do this thing when you play in your life, it's driving me crazy just looking at it. You know me better than I know myself.
Ok.
Don't wanna live in a world without
Ok. Tu jest już wszystko skręcone. I teraz tak, ten kabelek, on musi przejść tędy. Widzicie? Tu musi przejść. I tutaj między tymi kołeczkami jakoś się tutaj musi zawinąć i tu do wyłącznika, a te będą musiały iść, o właśnie, tutaj jakoś tutaj tędy chyba, tak. Tu, tu i tutaj dalej też do wyłącznika. I tu jest, super. Tak, i tu już na wyłącznik. Zaraz to muszę jakoś poskładać. Tutaj są te dwa piny. Tu i tu. Tak, teraz dokręcamy śrubeczki. Nie wiem, czy zauważyliście, ale od poprzedniego filmiku, kiedy robiłem właśnie czyszczenie wszystkiego, to zakurzony w środku ani zniszczony nie jest. Dlatego nie jest zakurzony, że tak jak tłumaczyłem, dwa obiegi powietrza są. Jest osobny obieg powietrza chłodzący silnik i osobny obieg powietrza, które odkurzacz zasysa. Dzięki temu w środku nie był zakurzony i teraz nie trzeba było go w ogóle czyścić. Po prostu wyciągnąłem stary silnik i założyłem nowy. No i w środku było po prostu czysto. Także super, więc wymiana poszła ekspresowo i skoro ostatnio został wyczyszczony, a teraz dostał nowy silnik, to teraz już jest naprawdę jak nowy. No i to w sumie gotowe. Można zamykać i spróbować go włączyć. Chyba widzieliście ostatnio, mam taki worek dodatkowo, który jeszcze tutaj dokładniej pozwala oddzielić ten cały pył. Nie dosyć, że jest worek, no to jeszcze wiadomo, że jest ten filtr. Tak, można stosować sam filtr, można nie używać worka w ogóle. Wtedy wszystko się będzie zbierało tutaj w tym pojemniku, no a tak mamy jeszcze dodatkowo worek. Zamykamy. Zamykamy. To co? Gotowi?
I to tyle na dziś, a więc trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych filmikach. Cześć! Tak, a w starym silniku wszystko widać dopiero jak się zdejmie ten plastyk. To tutaj jest te śmigiełko, tam jest te łożysko, które tutaj było zajechane, tutaj jest komutator, który no już teraz od iskrzenia robi się czarny. Szczoteczki zaczynają pękać właśnie przez to, że iskrzy od zwarcia. I tutaj na wirniku widać w jednym miejscu widać przepalone uzwojenie. Zaraz Wam powiem, które. O, tutaj chyba to jest. Czekajcie, ustawię to jakoś tak do światła, żeby tutaj coś było widać. O. I teraz w jednym miejscu uzwojenie widać, że jest po prostu czarne.
I don't understand.
Nie wiem teraz, gdzie jest to miejsce, trzeba to znaleźć.
Feelings I don't understand. You do this thing when you're biting.
W każdym razie tutaj naprawa no nie ma sensu, nie? O, tutaj, zobaczcie, tu jest popalony wirnik w tym miejscu. To, co tam widać, tam gdzie teraz Wam pokazuję palcem, w tej szczelinie, jak popatrzycie, o, tam jest wszystko czarne i to robi zwarcie po prostu i bardzo mocno iskrzą szczotki, także ten silnik wcale nie potrzeba go podłączać <laughs> pod 400 V, tak jak pokazywałem kiedyś, tylko wystarczy go zostawić na 230 i myślę, że też się spali do końca.
Without you. Driving me crazy just.